Cześć, witajcie. Jestem na takim wypalenisku, gdzie jest w pół do siódma klasa ziemi, zresztą sosna sobie obok rośnie. I teraz zobaczcie na to. Jak myślicie, co, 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 co to, co to, co to? Tak samo tutaj dalej. Tu, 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 tu. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj pasek kolejny. Jak myślicie, co tu się stanęło? Myślę, że tutaj ewidentnie widać, że głęboszowanie ma sens. Ma sens. Tak samo tu zobaczcie, ile większe jest zboże w takich paskach. Także teraz sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy to głęboszowanie takiego piasku miało, miało sens w moich warunkach i czy, czy ja dobrze robię. Szkoda, że nie mam przy sobie miarki, ale na pewno jest pięćdziesiąt pięć centymetrów między tymi paseczkami. Także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.